Monika i Krzysztof, oboje po czterdziestce, poznali się na portalu randkowym My Dwoje. Oboje kochali książki i często uczestniczyli w lokalnych wydarzeniach literackich. To właśnie wspólne zainteresowania doprowadziły ich do siebie. Ich pierwsze spotkanie odbyło się na targach książki, gdzie od razu odnaleźli wspólny język. Monika, nauczycielka literatury, od razu zauważyła, że Krzysztof, pasjonat historii, ma ogromną wiedzę o książkach, a jego fascynacja literaturą była zaraźliwa. Rozmowy o ulubionych autorach, wymiana książek i wspólne wieczory spędzone na czytaniu stały się ich codziennością. Pomimo początkowych obaw związanych z randkowaniem online, para szybko zbudowała silną więź opartą na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Ich historia pokazuje, że miłość można znaleźć w najmniej oczekiwanych miejscach, a wspólne pasje mogą połączyć ludzi na wiele sposobów. Chcesz poznać więcej takich inspirujących historii? Śledź nasz profil i kliknij w link, aby dowiedzieć się więcej o My Dwoje. Dziel się swoimi doświadczeniami z randkami online w komentarzach i subskrybuj nasz kanał, aby otrzymać próbne członkostwo na portalu.